Aż trzy nowości na liście i o jednej grze o dziwo sobie przypomnieliście. Jakby zacząć ten odcinek? Przed wami nowe zestawienie najbardziej wyczekiwanych polskich premier gier planszowych przez użytkowników portalu Planszeo. A w tym odcinku zajmę się zeszłym, czyli dwudziestym dziewiątym tygodniem tego roku. Tak wyglądała lista na ostatnim zestawieniu. Na miejscu piątym Dominant Species Władcy Oceanu. Miejsce czwarte Wyprawa Darwina. Miejsce trzecie Mozaik Historia Cywilizacji. Miejsce drugie Stalker. Miejsce pierwsze oczywiście Brzdęk Katakumby. W tym tygodniu nareszcie mamy trzy nowości, jedna gra powróciła na listę oraz jedna utrzymała swoją pozycję. Ciekawe, o jaki tytuł może chodzić. Wy już pewnie dobrze wiecie. Zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnego zestawienia. Krótkie intro i zaczynamy. Z okazji premier na polskim rynku z listą żegnają się Wyprawa Darwina, Władcy Oceanu oraz Mozaik Historia Cywilizacji. Skończyła się kampania, to i Stalker spadł ze stołka, ale pewnie wróci za około dwa lata. Przejdźmy teraz do listy. Miejsce piąte, Niezbadana planeta od Portal Games. Cena w przedsprzedaży jeszcze nie jest znana, ale ja dobrze wiem, dlaczego klikaliście w ten tytuł. Gra logiczna, draft elementów, gra ekonomiczna, budowanie połączeń, budowanie wzorów, zagadki, budowanie obszarów, budowanie miasta i układanie elementów. A klikaliście, ponieważ na GameFound wystartowała kampania dodatku do tej właśnie gry, który ufundował się w zaledwie dziesięć minut i został wsparty przez prawie siedem tysięcy osób. Portal Games parę dni temu wrzuciło taką oto grafikę na swojego fanpage'a, co może oznaczać jedno: gra wyruszyła już w swoją podróż po morzach i oceanach, by dotrzeć do magazynu Portal Games. Kto grał w ten tytuł na Portalkonie i nie może się doczekać już polskiej premiery, na pewno będzie z tej informacji bardzo zadowolony. Ocena B G G osiem, a zdobyła cztery tysiące czterysta głosów. Na miejscu czwartym Zamki Burgundii, edycja specjalna od wydawnictwa Awaken Realms. Cena wahała się od pięciuset do tysiąca trzystu pięćdziesięciu złotych, a wszystko to w zależności od progu wsparcia. Dla przypomnienia, ta edycja zebrała prawie pięć milionów euro podczas trwania kampanii. Aż w głowie się takie kwoty nie mieszczą. Ostatni update był osiemnastego lipca, gdzie dostaliśmy krótki info o wysyłce. Wszystkie zaległe kontenery opuściły już Chiny. Pierwsi wspierający w Europie, czyli osiemnaście procent osób już dostało swoje gry i ponoć z tego, co pisze wydawca, są bardzo zadowoleni. Reszta paczek do magazynów ma trafić dwudziestego pierwszego i dwudziestego piątego sierpnia. Już niedługo zobaczymy, jak będzie się zmieniać. Bardzo wysoka ocena na B G G i w którą stronę pójdzie. B G G dziewięć przecinek jeden, a zdobyła osiemset osiemdziesiąt dziewięć głosów. John Company, druga edycja od wydawnictwa Galakta. Cena tej gry to około czterysta złotych. Premiera już lada dzień dwudziestego siódmego lipca. Gra autora gry Pax Pamir, czyli możemy się spodziewać, że lekka gra to to nie będzie. Co potwierdza oczywiście B G G, oznajmiający, że jej ciężkość to aż cztery przecinek czterdzieści trzy w skali do pięciu. Gra edukacyjna, kości, gra ekonomiczna, negocjacje, polityka. Jest to rywalizacyjna gra handlowa, w której gracze wspólnie kierują losami jednej rozrastającej się organizacji. Muszą radzić sobie z niuansami polityki, biurokracji, jednocześnie licząc się z konsekwencjami swoich działań dla subkontynentu indyjskiego. Ocena B G G osiem przecinek cztery, a zdobyła tysiąc dziewięćset głosów. Na miejscu drugim dorfromantik, gdzie polską edycję wyda iuvi Games. Jest to gra od jednego do sześciu graczy, od trzydziestu do sześćdziesięciu minut oraz od ósmego roku życia. A cena polskiej edycji jeszcze nie jest znana. Akurat tutaj wiem, że z tą grą, tak samo jak z Brzdękiem Katakumby, długo się nie pożegnamy. Właśnie wygrała nagrodę główną Spiel des Jahres dwa tysiące dwudziestego trzeciego, co z dumą prezentuje iuvi Games na swoim profilu. Jak chcecie już w nią pograć, to gra również ma swoją edycję cyfrową, którą możecie zakupić na Steamie i przygotować się na polską premierę. Jak wspomniał Marcin Robka, gra idealnie pasuje do profilu iuvi Games. Jest łamigłówką, grą kafelkową, relaksuje i ładnie wygląda. Ocena B G G siedem przecinek osiem zdobyła tysiąc sześćset głosów. Na miejscu pierwszym Brzdęk Katakumby od Lucrum Games. Cena w przedsprzedaży to sto sześćdziesiąt złotych. Tyle razy, co ta gra była na pierwszym miejscu tej listy, to jest to chyba rekord już nie do pobicia. Z nowych rzeczy, co mogę wspomnieć, to oczywiście nastąpiło małe opóźnienie w transporcie. Gry trafią do Lucrum Games na początku sierpnia, dlatego na wysyłki możemy liczyć pod koniec tego właśnie miesiąca. W końcu wiemy coś więcej, więc za miesiąc szykuje się świetne granie. Ocena B G G osiem przecinek cztery zdobyła dwa tysiące sześćset głosów. Ty wspierasz kanał na Patronite, a ja daję ci fajne promocje, kody rabatowe, a być może uda ci się również wygrać grę, jak na przykład Michałowi czy Dominikowi. Linka dla chętnych zostawiam w opisie. Jeżeli ten film się tobie podobał, zostaw polubienie oraz komentarz dla YouTube'owego algorytmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.